Wszystkie piece na drewno Wiking są wyposażone w funkcję, która automatycznie wspiera użytkownika, zapewniając prawidłowe rozpalanie pieca. W procesie spalania kluczowe jest właściwe rozpalenie ognia oraz rozgrzanie komina, aby uzyskać odpowiedni ciąg niezbędny do efektywnego spalania. Tutaj Wiking Automatic pokazuje swoje możliwości. System Wiking Automatic wykorzystuje sprężynę reagującą na ciepło, która automatycznie otwiera dopływ powietrza pierwotnego podczas rozpalania i zamyka go, gdy proces spalania jest już ustabilizowany. Gdy ogień zaczyna przygasać, Wiking Automatic ponownie otwiera dopływ powietrza pierwotnego, aby skutecznie spalić pozostały węgiel, pozostawiając jedynie cienką warstwę popiołu. Podczas dokładania drewna Wiking Automatic ponownie wspiera użytkownika, ułatwiając ponowne rozpalanie dzięki automatycznie regulowanemu dopływowi powietrza pierwotnego. Długa faza spalania pomiędzy etapem rozpalania a końcowym wygaszaniem jest łatwo kontrolowana za pomocą uchwytu regulacyjnego umieszczonego z przodu pieca. Uchwyt pozwala precyzyjnie regulować dopływ powietrza, umożliwiając dostosowanie poziomu ciepła do indywidualnych potrzeb. Wiking Automatic jest standardowym wyposażeniem wszystkich pieców Wiking i jest wliczony w ich cenę.